Wolność słowa.
Wolność słowa.
Wolność słowa.
Już wiem tutaj, już byłem tu kiedyś, już wiem, o co chodzi, znika.
<laughs> Pański partyjny kolega Tomasz Trela nie jeździ pociągami, bo woli dla wygody jeździć samochodem.
Nie jeździ?
Tak mówił tutaj w tym studiu, ze mną rozmawiał tydzień temu.
Ale chyba jeździ w ogóle pociągami.
No, powiedział, że przede wszystkim jeździ samochodem, no. <clears throat> No, nawet rozmawialiśmy, ja mówiłam, że jeżdżę koleją, a pan poseł, a pan jeździ koleją częściej czy samochodem?
Okej, jeździ samochodem. No dobra. Ja też jeżdżę koleją czasami. Samochodem, koleją, samolotem używam wszystkich środków. Rowerem też jeżdżę.
No, ale najczęściej czym pan jeździ?
No dzisiaj to jeżdżę najczęściej samochodem.
Samochodem.
No, ale ze względu na to, że też jest ochrona i są inne środki bezpieczeństwa potrzebne.
No właśnie. No właśnie posłowie wykonali w poprzedniej kadencji Sejmu w sumie ponad 2000 lotów samolotem. Dokładnie 2554 loty. To skąd w politykach z lewicy tyle zakłamania w sprawie polityki klimatycznej? Chcecie nakładać obostrzenia na innych, a sami niszczycie planetę dla własnej wygody.
Po pierwsze, nigdy nie słyszałem, żeby lewica mówiła o tym, żeby nie można było latać samolotami albo żeby wykluczała jazdę samochodem.
Mam pytanie, co pani powie swoim wyborcom?
Często
Tak, my, posłowie Lewicy, wspieramy zakaz rejestracji samochodów spalinowych. My uważamy, że powinniście jeździć drogimi samochodami elektrycznymi.
To jest cel, który zamierza osiągnąć cała Unia Europejska, która Fit for 55 dotyczy tego, żeby tę połowę emisji ściąć do 2030 roku.
Ale właśnie dlatego, że wy za tym głosujecie. Za zakazem rejestracji samochodów lewicowych, spalinowych, tak.
Nowych samochodów spalinowych, co wymusza już, ale nawet totalna głupota, że jestem temu przeciwna.
Spalinowych była w Polsce tylko lewica. Ale zupełnie poważnie. Nie widzi pani tutaj jakiejś no, piramidalnej hipokryzji z waszej strony?
Ale my musimy coś zrobić, musimy podejmować kierunkowe zmiany po to, żeby zatrzymać ocieplenie klimatu.
No to dlaczego sami na początku nie zaczniecie od siebie?
Ale jeszcze nie ma tych tańszych elektrycznych samochodów.
Ale niech pani zacznie od siebie.
Ja wiem, że kiedy one nie będą...
Niech pani przestanie jeść mięso, niech pani przestanie jeść tropikalne owoce, przestanie latać samolotem.
Okej. To jak pan skończy, to ja wtedy się odniosę.
No naprawdę, no co w tym złego?
Mam samochód, który cały czas spłacam, jest samochodem benzynowym. Jestem w takiej sytuacji jak wiele Polek i Polaków, którzy mają auta. Oczywiście nie wszyscy mają auta i powinniśmy korzystać jak najwięcej z innych form transportu,
Mówi Anna Maria Żukowska, która sobie kupiła jednak samochód, a nie rower.
która dużo jeździ po Polsce.
Jasne.
Mówiliśmy o tym, że potrzebna jest transformacja energetyczna w wielu polach, ale nigdy nie ograniczania.
Ale może trzeba promować pewien rodzaj transportu.
Tak, tak, trzeba promować i myślę, że politycy, którzy w lewicowym rządzie też
No to promować najlepiej, robić to samemu, no. Dawać dobry przykład.
Chciałbym jasno powiedzieć a propos tego, co pani powiedziała, że politycy lewicy korzystają z lotów. No trudno, żeby nie korzystali, jeżeli na przykład ze Szczecina mieliśmy parlamentarzystów i oni musieli dostać się do Warszawy na posiedzenie Sejmu i często to było skorelowane z tym, że wcześniej były kluby parlamentarne. To jest też czas, który na to...
No i teraz jakieś specjalnie ułatwienia, jeśli chodzi o tę komunikację między Warszawą i Szczecinem, Szczecinem Warszawą, to nie będzie w związku z tym, co zaproponował pan premier. Jak pokazał te nowe, jak to, bo to wtedy to się nazywało szprych, a teraz to się nazywa Y.
Ale też nie, ale też mówił o... Tak, ale mówił o rozwoju też lotnisk regionalnych, czyli na przykład, jeżeli się nie mylę, lotnisko w Goleniowie, czyli pod Szczecinem, jest jednym z elementów budowania tej świadomości takiej transportowej dla całej Polski. Nikt nie będzie zamykał lotnisk regionalnych, co też był...
W tym wszystkim brakuje po prostu jakiejś konsekwencji. Naprawdę to nie ma ani ładu i składu.
Dlaczego?
Z jednej strony mówimy, że koleje są najbardziej ekologiczne, ale nie będziemy ich promować, tylko będziemy promować lotnisko.
Nie, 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 nie. Panie...
Ludzie, nic nie rozumiem. Rozumiem, że nie Że nie macie takich pomysłów na przykład, żeby wprowadzić ustawowo ograniczenie posłom darmowego latania samolotem wewnątrz kraju?
Nie, nie słyszałem o takiej propozycji.
No nie.